Kiedy byłem prezydentem miasta Łodzi, nakłady na inwestycje w budżecie miasta wzrosły z czternastu do dwudziestu sześciu procent. Wtedy przebudowaliśmy dziesiątki kilometrów dróg. Na przykład siedemnaście kilometrów widocznej tu Alei Jana Pawła drugiego i Alei Włókniarzy. I to w pół roku. Powtarzam, kompletna przebudowa z wymianą całej podbudowy trwała pół roku. Tej drogi nie trzeba naprawiać przez wiele lat. Tak dziś powinno się budować. Miał być tunel, miało być połączenie między dwoma częściami miasta. Mamy wykop. I mamy ściany, które przypominają betonowe zapory linii Maginota.